Witam, akwarysta niedzielny. A wczoraj obiecałem jednemu z naszych kolegów tutaj na YouTubie, że pokażę maluchy, jak tu w pracy się mają. No więc spróbuję złapać je. O, są. Chwila, pauza i zrobię zbliżenie. O, proszę. Są moje akarki. Takie troszeczkę nieśmiałe na początku tutaj były i się chowały, ale teraz już widzę normalnie zaczynają sobie tutaj poczynać. Myślę, że jeszcze nie są na tyle duże, żeby tą populację gupików przetrzebić, ale jeszcze z tydzień, dwa i jak widzicie, już podrosły dosyć, dosyć bardzo, bardzo mocno. Już nie mają tych paru milimetrów, a już około centymetra mają, więc są wielkości tych młodych, młodych gupików, może nawet więcej, bo tutaj mamy dla porównania samca gupika, więc już takie w miarę spore są. No dobra, no akwarium w pracy to jak akwarium w pracy, jest troszeczkę zaniedbane, bo to raz na 2 tygodnie tutaj robię porządki. Jak widzicie, przy tak słabym oświetleniu, jakie tutaj jest, tu jest tylko 30 W, no dają radę tylko anubiasy i walisneria. Reszcie roślin ciężko, ciężko idzie przy tak niskim oświetleniu. Zresztą tutaj nie leję nic kompletnie, żadnego mikro, więc podejrzewam, że też brakuje tego mikro, bo no ja mieszkam bardzo blisko pracy, więc ujęcie wody jest takie samo. <clears throat> No dobra, no tyle, no co wam mam tutaj opowiadać. No poza tym, że tak, neonków ubyło. Tych brzanek Titeja też ubyło. Trupków nie znajduję, więc akwarium przerabia te zdechnięte ryby. Prawdopodobnie zdechły, no nie wiem, no wyskoczyć nie wyskoczyły, bo nie ma nic na zewnątrz, nie ma nic wewnątrz, więc akwarium je przerobiło. A prawdopodobnie zbrojniki sobie z nimi, zbrojniki i ślimaki się rozprawiają. Dlaczego padły, nie mam pojęcia. Parametrów wody nie wiem, jakie tutaj są, nie mierzyłem dawno, dawno, dawno. Całkiem możliwe, że przy którejś tam dolewce czy podmianie tutaj w pracy jest woda raczej przemysłowa, nie taka kranowa, więc może coś w tej wodzie było nie tak.
No ciężko mi jest powiedzieć, dlaczego padają tutaj mi te rybki. No głupole jak głupole, no to są ryby, jak już przyzwyczają się do warunków panujących w akwarium i się uodpornią, że tak powiem, no to wtedy, jak widzicie, ja stąd większość odłowiłem, bo kiedyś też mi padały tutaj te głupiki w pracy, więc potem odłowiłem do domu. W domu mi się, jak wiecie, rozmnażały na potęgę, więc teraz tutaj z powrotem przywędrowały. Ale widzę bardzo, bardzo dużo takich malutkich przycinków, więc pasuje im tutaj te warunki. Dobra, tyle na dzisiaj. Może jak jeszcze coś mi się przypomni, to z domu dokręcimy sobie część drugą. Także na razie, trzymajcie się, hej!